Tatry to młode góry. Ich wypiętrzenie nastąpiło podczas najintensywniejszej fazy ruchów górotwórczych orogenezy alpejskiej. Nic jednak w świecie nie trwa wiecznie. Równocześnie z wypiętrzeniem trwa erozja masywu górskiego. Zjawiska te niekiedy przebieg mają bardzo gwałtowny, efektowny, choć groźny. Przykładem są obrywy skalne. Obrywy są wynikiem wietrzenia fizycznego. Proces ten związany jest między innymi z powtarzającymi się zmianami temperatury, oscylującymi w okolicy zera stopnia Celsjusza. Woda, zamarzając w szczelinach, zwiększa swoją objętość, co w efekcie doprowadza do rozpadu skał. Wielka praca kształtująca krajobraz na stokach wysokogórskich następuje także pod wpływem ekstremalnych opadów atmosferycznych. Po nasączeniu wodą zwiększa się objętość frakcji lastych, co prowadzi do destrukcji skał. Najsłynniejszy obryw tatrzański miał miejsce pod koniec epoki lodowcowej w Dolinie Miętusiej. Wielkość tego obrywu szacowana jest na dwadzieścia dwa miliony metrów sześciennych. Miejsce to nazywane jest dziś Wantule. Słowo wanta w gwarze góralskiej oznacza wielki blok skalny. Spośród współczesnych obrywów najbardziej znany jest ten w okolicy Dudowej Kotliny, opadającej stromym progiem skalnym do dna Doliny Starorobociańskiej. Zdaniem Józefa Nyki pierwszy obryw miał tutaj miejsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Z tego okresu pochodzi szereg wielkich bloków skalnych porośniętych dziś porostami oraz kosodrzewiną. Niektóre skały znajdują się za kurtyną świerków, które wyrosły w otoczeniu obrywu. W dwa tysiące dwunastym i wiosną dwa tysiące trzynastego roku doszło do kolejnego wielkiego obrywu skalnego. Mimo upływu lat powierzchnia obrywu jest surowa, pozbawiona oznak życia. Znacznie mniejszy, choć nie mniej znany jest obryw z dwa tysiące osiemnastego roku na Niebieskiej Turni, skutkiem którego było czasowe zamknięcie szlaku turystycznego z Zawratu na Świnicę. Po stronie naszych południowych sąsiadów na szczególną uwagę zasługuje obryw z Niżniej Młynarzowej Kopy. W jego wyniku uszkodzony został sporych rozmiarów fragment drzewostanu. Dziękuję za uwagę.